To, że się nagrało. Internet chyba wybuchnie, bo te filmy będą miały 1 GB. Zobaczymy, jak to pójdzie. James Redfield było w kręgu. To jest podstawa, od której chciałbym zacząć wszystkie opowieści. Praca z energiami. Słowianin, Sław Jan Yin. Myśmy sławili zawsze obie strony mocy. Księżyc teraz zbiera. Bardzo cię polecam obserwację siebie w czasie księżyca. Dziewczyny prawdopodobnie będą miały więcej energii, bo księżycowa energia. Mężczyznom jest w tym momencie trudniej, bo Jan jest mocniejsze, a nasza ogniowa jest delikatnie tłumiona. Jesteśmy sprawdzani przez tą energię lustrzaną. Tak. O Anastazji coś tam wspomniałem, na razie nie będę tego rozwijał, zobaczymy, wy będziecie zadawać pytania, na razie są takie luźne coś tam. Jeszcze wróćmy do tego, o co pytała Judyta i tam chyba kilku innych ludzi, że tak długo, tam taka była troszeczkę żalu, że ja się tak długo ukrywałem. No, ma rację. Wy dziewczyny czujecie to wszystko. Ten mój chaos też sobie tam między słowami, ja tu mogę swoje, a z mimiki, z energii. Tak. Ma rację dziewczyna, że się troszkę ukrywałem, ale też i ja robiłem porządek w sobie. No tak czuję, że nadszedł czas, że już jest moment taki, że można i trzeba działać, bo sytuacja w tej chwili jest już taka, że ona nas po prostu zmusza. Koniec już tego. <laughs> Zastanawiałem się, czy używać takich mocniejszych słów, ale koniec tego chowania się po krzakach, powiem tak delikatnie. No to jedziemy. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Wyczułem, że ta potrzeba uwiarygodnienia się to jest ważne, doskonale to rozumiem. Ludzie się tak ciekawili, kto to tam coś, co tak, dobrze. Dobrze. Dobrze, ptaszkowi damy jeszcze zaśpiewać. I chyba będziemy na tym kończyć. 3 filmy, one będą dość dużo ważyć. Trzymajcie się.